Witam Was w krótkim update'cie odnośnie latarki Imalent M S zero trzy, którą testowałem dla Was kilka tygodni temu. Jak wiecie, w trakcie mojej recenzji przeprowadziłem test szczelności latarki, którą no niestety nie przeszła zbyt dobrze. Woda dostała się do środka i no cóż, efekt jest taki, że latarka na chwilę obecną nie działa. Woda dostała się i zaczęła po prostu, prawdopodobnie zniszczyła elektronikę w środku. Niezbyt fajnie. Skontaktowałem się z firmą Imalent, aby wyjaśnić, o co tutaj chodzi. W końcu na opakowaniu jasno jest napisane, że latarka ma I P X osiem, wodoszczelność do dwóch metrów, no ale latarka nie wytrzymała nawet zanurzenia w niewielkiej ilości wody. Odpowiedź ze strony producenta była dosyć prosta i zaskakująca jednocześnie, ponieważ latarki nie powinno się zanurzać, kiedy jest włączona i w sumie nagrzana. Z początku mnie to zdziwiło, ale później no, dotarło do mnie, przecież istnieje zjawisko takie jak rozszerzalność cieplna metali. Prawdopodobnie kiedy latarka jest nagrzana, no po prostu nie trzyma swojej deklarowanej szczelności. No cóż, tak może być. Niestety nie ma o tym ani słowa w instrukcji. Mam nadzieję, że producent zamieści tą informację w następnej wersji. No ale o tyle dobrze, że Imalent nie zwlekał i wysłał mi drugą latarkę, która oczywiście możecie w tej chwili zerknąć, jak wygląda stara, zniszczona i nowa. Jest pewna różnica. No, degradacja wody była niezbyt fajna. Dlatego mm, jeśli zakupiliście tą latarkę, po prostu nie zanurzajcie jej w wodzie. Ona do tego nie jest przystosowana. Ja w dalszym ciągu uważam, że pomimo tej wpadki, która z drugiej strony no, podyktowana jest prawami fizyki, których nie da rady ominąć, jest to świetna latarka, która ma dużą moc i szeroki, gładki strumień światła i będę jej używać na pewno w następnych eksploracjach. Jeszcze jedno, dosłownie przed chwilą licznik subskrypcji na moim koncie sięgnął dziewięćdziesięciu tysięcy, za co Wam bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że w tym roku przebiję barierę stu tysięcy subskrypcji, a my widzimy się już w piątek na kolejnej eksploracji. Do zobaczenia.